Witam Was, kochani, na tarocie codziennym. Zapraszam Was do oglądania czytań miesięcznych, a niedługo w ten weekend zacznę nagrywać czytania roczne dla wszystkich znaków zodiaku em, miesiącami, tak jak zrobiłam dla Barana. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak te czytania wyglądają, to przejrzyjcie moje nagrania. Em, no dobra, kochani, dzisiaj jest piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czwartek. Zobaczmy, co nam karty chcą powiedzieć. Mamy list, znowu jakaś wiadomość. Wczoraj był list, dzisiaj mamy klucz i niedźwiedzia. Okay. A co jeżeli chodzi o tarota? Zobaczmy kartę tarota. Mamy cztery buławy. Mamy królowa mieczy, królową mieczy i mamy wieżę. Słuchajcie, kobieta spod znaku morza powietrznego albo kobieta o cienkim, e, ciętym języku dzisiaj może potrząsnąć waszym życiem. Ale to dla niektórych. No, kochani, <clears throat> list. Dzisiaj możecie otrzymać jakąś ważną wiadomość, pisemną, werbalną. Może dotyczyć ta wiadomość pracy, finansów, spraw osobistych. Może to być jakiś list, jakaś wiadomość, coś, co długo czekało na rozwiązanie lub przyniesie jakieś nowe informacje, które wpłyną na, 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 na wasze decyzje, kochani. Do tego mamy klucz. I klucz oznacza tak jak gdyby odkrycie odpowiedzi albo rozwiązanie problemu. Dzisiejsze wydarzenia mogą przynieść jasność w sprawach, które były dotychczas niejasne. Jest to również karta sukcesu, która mówi o otwieraniu nowych drzwi. Coś, co przyjdzie w wiadomości w tym liście, może okazać się przełomowe. Do tego mamy niedźwiedź. Niedźwiedź to jest ochrona, to jest autorytet, może wskazywać na jakąś wpływową osobę w waszym życiu albo jakąś sytuację, w której to wy będziecie musieli pokazać swoją siłę, swoją determinację. To jest również karta związana z finansami. Możliwe, że dzisiejsze wydarzenia dotkną waszych kwestii materialnych, gdzie trzeba będzie zachować czujność i ogólnie mądrość. Słuchajcie, mamy cztery buławy. To jest energia radości, stabilności, celebracji. Możecie dzisiaj cieszyć się chwilowym spokojem albo jakimś wydarzeniem, które przyniesie wam poczucie spełnienia.
Nawet jeśli jesteście tak jak gdyby w takich trudniejsze czasy macie. E, możliwe jest spotkanie w gronie bliskich osób, e, coś, co przyniesie Wam chwilę takiego wytchnienia. Cztery buławy. Do tego mamy Królową Mieczy. Możecie się zadawać z osobami spod znaku powietrznego. Może się pojawić jakaś osoba spod znaku. Ale Królowa Mieczy wskazuje na to, że będziecie musieli podejść do dzisiejszych spraw z chłodnym umysłem, z rozwagą. Będziecie w stanie analizować sytuację bez emocji, co pozwoli Wam podjąć mądre decyzje. Możecie stanąć przed koniecznością dzisiaj wyrażania, wyrażenia swojej opinii w sposób stanowczy, a nawet surowy. Macie się nie obawiać tego, macie być asertywni. I do tego mamy wieżę, nagłe zmiany, e, które mogą początkowo wydawać się trudne, a nawet destrukcyjne. Może się zdarzyć coś nieoczekiwanego, co zmusi Was do przewartościowania sytuacji lub Waszych planów ogólnie. Jednak w połączeniu, ja bym powiedziała, z kluczem, z Królową Mieczy, te zmiany przyniosą Wam tak jak gdyby ostateczne uwolnienie i nowe możliwości. Także ważna wiadomość przychodzi dzisiaj. Istotne informacje, które wpłyną na Wasze decyzje, plany. Tu będzie jakieś rozwiązanie dzięki rozwadze Królowej Mieczy i, ta, i, i jej chłodnemu podejściu znajdziecie sposób, sposób na poradzenie sobie z trudnościami albo wykorzystacie jakąś okazję. Do tego macie siłę albo wsparcie, możecie liczyć na swoją wewnętrzną moc albo pomoc jakiejś osoby z autorytetem. Także tutaj będzie jakiś moment przełomu dzisiaj. E, może dojść do jakiegoś nagłego wydarzenia, które wywoła napięcie, ale w dłuższej perspektywie przyniesie to, ten, ta, ta wieża, przyniesie ona oczyszczenie sytuacji i nowe, i nowe możliwości. Również będą momenty radości i stabilności. Mimo jakichkolwiek trudności dzisiaj znajdziecie czas na chwilę radości, na poczucie stabilności. Możliwe, że to będzie związane z domem, z rodziną, z relacjami albo relacje wasze z, z bliskimi osobami. Jaka jest porada na dzisiaj? Zachowajcie spokój, bądźcie stanowczy w swoich decyzjach, nie obawia-, nie obawiajcie się zmian, bo one prowadzą do nowych, lepszych możliwości. Uważnie analizujcie informacje, które otrzymacie i zastanówcie się, jak najlepiej je wykorzystać. Także taka, takie karty dla Was na dzisiaj, a ja Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego czwartku.